Ja, mnie to naprawdę najgorsze czasy przypomina.
Widzę, że to cię poruszyło. To, to co ja powiem, też, też cię poruszy.
Tak, dlatego, że
I to jest nawiązanie do tej czterdziestominutowej, ciepłej i przyjaznej rozmowy Nawrockiego z Trumpem, która rzekomo miała miejsce. Wiesz, oni, nie wiem o czym tam sobie gaworzyli przez te czterdzieści minut, ale najwyraźniej Trump nie nabrał przez tę rozmowę żadnego szacunku do Polski i Polaków, dlatego że dosłownie chwilę potem, jak wrócił do Stanów, udzielił wywiadu Fox News, czyli swojej takiej najbardziej zaprzyjaźnionej telewizji, i powiedział tam coś takiego w wywiadzie. Trump powiedział o żołnierzach NATO, zatem i polskich, w Afganistanie. Stali tam trochę z tyłu, za linią frontu, nigdy ich nie potrzebowaliśmy. Jacku, powiem ci tak, czterdzieści, czterdziestu trzech polskich żołnierzy zginęło w czasie tej misji. To jest po prostu draństwo i świństwo w ten sposób się wypowiadać. Dodajmy do tego wszystkich innych z innych kontyngentów europejskich. Też było sporo, sporo śmierci. Ten facet jest po prostu obrzydliwym cynikiem. I, i tyle. No. Mnie to akurat zbulwersowało bardzo, ta wypowiedź.
ja pamiętam, Andrzeju, a ja się z tym zgadzam, bo przecież to jest, Roman Giertych coś przypomina chyba dzisiaj czy w nocy napisał takiego, taki wpis, w którym mówi, że, no, że go żołnierzom gromu, gromu dedykuje, którzy platformy w Iraku zdobywali, że to są nieistotni, gdzieś byli na tyłach, gdzieś byli na tyłach. Przeliczenia, bo to jest proporcjonalne, czyli ilu żołnierzy w misji ginie w przeliczeniu na milion mieszkańców. W Stanach w czasie tych operacji ostatnich, czyli Afganistan, Irak. Tam wyszło siedem, siedem, siedem z kawałkiem na milion w Stanach Zjednoczonych i taki sam parametr, wyobraź sobie, ma Dania. Dokładnie taki sam parametr, czyli po pięć i pół czy sześć milionów, milionów Duńczyków, no i straty, które oni ponieśli, są proporcjonalne do strat, które ponieśli Amerykanie. W związku z tym ta wypowiedź jeszcze jest tym bardziej taka, bym powiedział, obrzydliwa i ohydna. No ale co zrobisz? No taki to jest facet.
No i, i, i jeszcze wiesz, co jest, co jest tutaj przerażające?
Zachwycanie się nim.
Odniesienie, bo ja pamiętam doskonale, jak zachowywała się administracja Stanów Zjednoczonych w momencie, kiedy nasi zrobili słynną operację w Iraku, tak, potocznie nazywaną operacją Samum, ona się chyba tam nazywa Radosny Saddam czy coś takiego. Chodziło o to, że nasi szpiedzy wyprowadzili, wywieźli w sposób niesamowity z Iraku amerykańskich dyplomatów i również szpiegów. Umożliwili im po prostu ucieczkę. Gdyby do tego nie doszło, to oni by tam stracili ży- życie. I wówczas administracja Stanów Zjednoczonych nie dość, że wszystkich ich nagrodziła, że głośno o tym mówiła, że są niezwykle wdzięczni, polskim służbom za, za tę operację, to jeszcze umorzono nam część zadłużenia w Stanach Zjednoczonych. I to nie były drobne, tylko miliardy dolarów. Tak się wtedy administracja Stanów Zjednoczonych zachowywała. Potrafiła zachowywać się z wdzięcznością i doceniać to poświęcenie ogromne, którego byliśmy świadkami. Za, za, tym, za tą całą operacją, przypomnijmy, stał generał Gromosław Czempiński, któremu potem pisowcy zabrali, ukradli emeryturę, tak? To też warto o tym mówić. I, i wtedy były takie relacje między Polską a Stanami Zjednoczonymi. Dzisiaj, dzisiaj są takie, że Nawrocki czterdzieści minut sobie gaworzy rzekomo z Trumpem, po czym Trump wraca do, do, do swojego kraju i mówi, że tam oni gdzieś tam stali za plecami, nie byli nam do niczego w tym Afganistanie potrzebni. No, jak mówi o żołnierzach NATO, to mówi również o Polakach. Bezczelny skór, przepraszam.
To, tak. Tak, to jest obraża godno, godność żołnierza polskiego, a Nawrocki jako zwierzchnik teoretyczny chociażby Wojska Polskiego, polskiej armii, no to powinien na takie rzeczy natychmiast reagować, a nie siedzieć scykany, bo, bo to jest taki zwykły cykor tam. <clears throat> Zobaczy tego Trumpa i robi znowu.
Tak, ja bym oczekiwał od prezydenta Rzeczpospolitej, żeby po tej wypowiedzi walnął pięścią w stół i powiedział: panie prezydencie Trump, przypominam o, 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 o tym, że myśmy tam przelali krew i jest pan winny tym ludziom szacunek i rodzinom tych ludzi.
Zdecydowana reakcja. Dosyć tego. Mhm.
I nie wolno tak mówić. Powinien coś takiego powiedzieć, powinien zabrać głos w tej sprawie, no ale od kogo i czego my oczekujemy?
I żebyśmy wiedzieli, z kim mamy do czynienia, jeżeli mówimy o Trumpie. On w Davos o Somalii. Tam powiedział, że to jest najgorszy kraj świata. Społeczność somalijska oczywiście zacofana. I ja Państwu powiem tak. Dokonałem pewnej prostej analizy, prostego zestawienia. Donald Trump, Trump potrzebuje tych Somalijczyków w wewnętrznym budowaniu swojego amerykańskiego, amerykańskiej wersji nazizmu, tak jak Adolf Hitler potrzebował Żydów. Porównajmy języki jednego i drugiego. Trump o Somalijczykach używa po prostu języka pogardy i wykluczenia. Mówił o nich tak. Zniszczyli Minnesotę, są śmieciami, nic nie wnoszą do naszego kraju, powinni wrócić tam, skąd przyszli, są odpowiedzialni za przestępczość, upadek miast. Somalia to najgorszy kraj na świecie. I w tej narracji, jak Państwo zauważacie, to nie ma już człowieka. Nie, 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 nie ma. Jest masa, masa. Tu on nie jest ten, w ogóle tu nie mówimy o obywatelach, tylko mówimy o intruzach na przykład. Jest ta...
Rasistowskie, skandaliczne wypowiedzi.
Tak, tak, tak. I teraz wróćmy, Adolf Hitler w Mein Kampf, tak, o Żydach. Pasożyty żerujące na zdrowym organizmie narodu. Rasa niszcząca państwo od środka. Element rozkładowy kultury europejskiej. Goebbels mówił, że to jest trucizna w ciele narodu niemieckiego. Żyd nie jest Niemcem i nigdy nim nie będzie, jest obcym ciałem w narodzie. Więc podsumowując, mamy dehumanizację. Trump mówi, to są śmieci. Zniszczyli nasze miasta, nie należą do naszego kraju. A Hitler co mówi? To są pasożyty. A to prezes też mówił o pasożytach. Niszczą naród od środka, nie należą do Niemiec. Identyczny język. Identyczny. Różnica jest tylko historyczna. Nie ma tu żadnych innych różnic, tak? Obaj mają do dyspozycji swoje państwa. Tak się to wszystko zaczyna. W Niemczech też się nie zaczęło od obozu.
I tu się Jacek tak rozpędził, że sądzę, że nam YouTube ten akurat odcinek zablokuje, no ale trudno. Czasami trzeba mówić też o trudnych sprawach i nie owijać niczego w bawełnę.
Nie, nie. Ja nie sądzę, żeby nam...
Nie, masz rację, Jacku, oczywiście.
Nie sądzę.
Ten język pogardy, język dehumanizacji jest charakterystyczny dla systemów totalitarnych.
No.
I w państwie tak, takim jak Stany Zjednoczone, które myśli o sobie, że jest państwem demokratycznym, to po prostu brzmi, delikatnie mówiąc, przerażająco. Do, dokąd zmierzają Stany Zjednoczone? To, co wyprawia I C E na ulicach, to, co wygaduje ten obłąkany przywódca, to są rzeczy przerażające. I myśmy na to patrzyli kiedyś w Europie.
Niektórzy próbowali wyciągać wnioski, ale jednak gremialnie uważano, że okej, przejdzie, minie. Nie minęło. Skończyło się katastrofą dla całego świata.
Właśnie. Andrzeju, kto to powiedział? Pan Turski powiedział, nie bądź obojętny, jedenasty, prawda? No właśnie, no właśnie, bo, bo tu wcale nie trzeba obozów, żeby siać nienawiść. W Niemczech też na początku nie było obozów. Ten proces naprawdę zaczyna się od słów, od niczego innego. Od słów, od siania tej nienawiści, od dehumanizacji, od takiego rasistowskiego języka. I my to widzimy. Ja, albo my będziemy na to reagować, w tym także pan Nawrocki. Jeżeli jest historykiem, to powinien to wiedzieć. To jest elementarna wiedza na jego, na poziomie podstawowym gdzieś tam. Jak tego nie wie, no to niech wróci do książki.
Czy Niemcy mieli na początku swoje Dachau, tak? To, to, ale to było takie ich własne, prywatne.
Ale to znaczy, wiesz, ale wiesz, ale pamiętaj, że to, wiesz, w trzydziestym, nie, to, to było dosyć szybko oczywiście powstało, dosyć szybko, ale ten język powstawał przecież przed trzydziestym trzecim rokiem. To nie jest tak, że raptem nie, pół Republiki Weimarskiej to był ten język.
O, oczywiście. Oczywiście.
Cały czas zaczynało się od języka, od słów.
Tak naprawdę to, co, to, co faszyści zrobili w, wówczas w Republice Weimarskiej, oni po prostu strollowali system, strollowali demokratyczny system i przekształcili go w trymiga, potem w, w autokrację, w system totalitarny i, i ludobójczy.
No dobra.
Ale przecież zaczęło się od demokracji. Oni normalnie uczestniczyli w demokratycznych wyborach. Dopiero potem Carl Schmitt wymyślił, że wola ludu jest ważniejsza niż prawo i na mocy tego <laughs> ważnego stwierdzenia hitlerowcy polikwidowali wszystkie partie demokratyczne, bo uznali, że taka jest wola ludu, a potem to już poszło z górki.
I koniec. Tak jest.
Czy coś takiego jest możliwe w Stanach Zjednoczonych? Dzisiaj ktoś by, by powiedział, nie, to absolutnie jest niemożliwe, ale wtedy też tak myślano, że to w Niemczech jest niemożliwe, a jednak się zdarzyło. Trump moim zdaniem im bliżej końca kadencji, tym bardziej będzie szedł w kierunku właśnie wywalenia tego stolika i stworzenia jakiegoś nowego systemu w Stanach Zjednoczonych. Oby mu się nie udało, bo jak mu się uda, to <laughs> czarno to widzę.
Prawda potrzebuje skrzydeł. Wspieraj nas na Patronite albo na Buycoffee.